Czołem. Witam serdecznie. Dzień dobry Wam. Witajcie. Witam na moim programie Marcin Dzikus. Rozmawiamy o wszystkim. Masz pytania? Odpowiadam filmem. Na moim programie nie ma spraw tabu. Rozmawiam o wszystkim. Słuchajcie, dzisiaj spotkałem takiego kolegę, rozmawialiśmy na różne tematy i coś mnie poruszyło. Powiem Wam szczerze co do wszystkich. Po pierwsze, nikomu nie ufaj. Jeśli jesteś wierzący, ufaj tylko Bogu. Jeśli nie, ufaj tylko sobie. Ufaj tylko sobie. Innym udawaj, że ufasz, że wierzysz. Wtedy ich wyczaisz. O co im chodzi, jak z tobą rozmawiają, jak próbują do ciebie dojść. Wyczaisz go, czy ją. Nieważne. Ufaj tylko sobie. Po drugie, pomagaj wszystkim. Nawet tym, co nie zasługują na to.
Atlantis is calling Modern Talking, figurą miłości o sprawach serca i gardła tak bardziej, chociaż właściwie bardziej będziemy się zajmować tym sercem, jeśli chodzi o mięsień sercowy.
Dlaczego? Bo dobro powraca tak samo jak zło. Prędzej czy później powróci do ciebie. Pomogłeś? Powróci. Jeżeli będziesz świnią, też powróci, ale zło.
A to dlatego, że powiem teraz kilka słów na temat właściwości odżywczych kakao, które dla wielu z Was może być zaskoczeniem.
Po trzecie, nie oceniaj nikogo. Ja jestem bardzo wierzący jako ewangelik, ale jeśli nawet nie jesteś niewierzący, jak to jest powiedziane w Biblii, nie sądź, a nie będziesz sądzony, bo każdy z nas popełnia błędy.
Warto sobie o nich przypomnieć i korzystać. Dlaczego pić kakao jeszcze częściej i jak naprawdę wpływa na nasze i serce, i organizm?
Ja na przykład powiem wam jeszcze jedno.
Dobrze wiedzieć w Radiu Złote Przeboje.
Szanuj wszystkich.
Kakao ma wiele właściwości zdrowotnych dzięki zawartości flawonoidów.
Jeżeli okażesz szacunek wszystkim, tak samo tak jak powiedziałem, dobro powraca jak zło.
Jest także szczególnie bogate w wartościowe składniki odżywcze.
Prędzej czy później wróci do ciebie dobro. Jeśli jesteś dobry, jeśli jesteś zły, to powróci do ciebie zło.
Lekko cierpki i aromatyczny napój może pomóc w regulacji ciśnienia i zapobieganiu powstawania zakrzepów.
Eee, pomagaj wszystkim. Szanuj wszystkich.
Kakao zawiera ważne minerały, magnez i żelazo, a zaledwie jedna łyżka kakao może pokryć dziesięć procent zapotrzebowania dziennego na magnez.
Nawet żul, jak to się mówi. Każdy mówi, ej, zobacz, jaki żul, o, tego, tamtego. Nie oceniaj go. Najpierw przejdź w jego butach, jego całe życie, a wtedy zrozumiesz, co przeszedł.
Niektóre badania sugerują, że kakao może pomóc zmniejszyć stan zapalny, zmniejsza ryzyko chorób serca, poprawia funkcjonowanie mózgu i pozytywnie wpływa na samopoczucie.
Ja na przykład kiedyś spotkałem, jak to się spotyka, jak to się mówi, żuli i tak dalej, co chleją.
Regularne jego spożywanie to również lepsze zdrowie metaboliczne.
Kiedyś dawno, dawno temu rozmawiałem tak zwanym żulem. Pierwszy człowiek, który mnie tak bardzo słuchał, ja próbowałem mu pomóc przez głupią rozmowę.
Kakao pozytywnie wpływa na regulację sposobu trawienia węglowodanów, przez co organizm jest wspomagany w wydzielaniu insuliny, a to pomaga utrzymać zrównoważony poziom cukru we krwi.
I on powiedział, chociaż był w miarę trzeźwy, powiedział, pomyślę, dobrze mówisz. Czy on to zrobi?
Dobrze wiedzieć w Radiu Złote Przeboje.
Siła woli, jeżeli ma dobrą, zmieni się, jeśli nie, no zostanie tak. Alkoholizm to też choroba. Żuli się nie naguje, że zło, że szmata, że to, że tamto się mówi. To też jest człowiek. Najpierw przejdź w jego butach jego życie, co przeżył, a potem go oceniaj. Więc tak jak powiedziałem, szanuj wszystkich. Dobro powraca jak zło, do ciebie wróci. Jeśli jesteś zły, wróci zło. Jeśli dobry, wróci dobro. Szanuj wszystkich. Pomagaj wszystkim. Nie oceniaj, a i ciebie osądzać nie będą, bo każdy z nas popełnia błędy. Nawet wierzący ludzie, tak jak my, też popełniają grzechy i błędy. Co jeszcze? Staraj się wysłuchać. Pomagaj wszystkim, dobro powróci.
Potem zrozum jego życie, w jakich butach przeszedł, co przeszedł. Wtedy go zrozumiesz. Jeżeli ktoś obrabia ci tyłek, śmiej się z tego. Po co się denerwować, wkurzać, przeklinać? Śmiej się z tego. Ktoś, kto ciebie ocenia, nie znając ciebie, albo znając ciebie tylko z tego, co słyszał przez trzecie osoby, czwarte osoby, albo cię widział z czymś, coś, jak, tego i cię ocenia, śmiej się z tego. Najpierw ta osoba musi przyjść w twoich butach, przeżyć twoje życie, żeby zrozumieć. Więc słuchaj, słuchaj, szanuj, pomagaj. Nie daj się klepać po dupie, nie, nie daj się klepać po głowie, po plecach. Klepij się barana, osła, nie lwa, nie tygrysa. Ale w sensie takim, że tygrysa lwa masz w sobie, w środku. Następna rzecz. Wiecie, co mnie wkurza? Ja nic nie mam do Ukraińców, bo to jest też temat dzienny. Oni do nas przyjeżdżają, dobra, kobiety z dziećmi chcą żyć wolnie, tam jest wojna, ten Putin zabija ich, chociaż to jest drugi Hitler. Tylko nie rozumiem jednego, tam jest wojna. U nas jak wybuchnie wojna, odpukać, ale podejrzewam to będzie prędzej czy później, ja będę walczył o tą Polskę, bo Polska to mój dom. Po to nasi dziadkowie ginęli w czasie wojny, żebyśmy my dzisiaj mogli mówić po polsku i żyć wolnie. Ja będę walczył o tą wojnę, o nas, o, o pokój, o Polskę. Jeśli trzeba, to umrę. Broniąc jej. Nie tylko tak, że jestem wychowany, ale to jest oddanie tamtym dziadkom, co walczyli w drugiej wojnie światowej i tak dalej. Więc nie rozumiem, że u nich jest wojna. Tam zamiast chłopaki, młodzi ludzie, bronić tego kraju, oni do nas tu przyjeżdżają i daj, daj, daj. Zobaczcie, jakimi samochodami jeżdżą. Moja znajoma, nieważne kto, pracował gdzieś, nieważne gdzie, długo w handlu, takie portfele pieniędzy, takie samochody. I oni tylko do nas przyjeżdżają, daj, daj, daj. Wałęski mówi, yy, przepraszam, nieważne, mówi, yy, że Polacy już nie chcą pomagać, Niemcy nie chcą pomagać. Ile można pomagać? To jest wina rządu. Rząd zrobił tak, że im wszystko, nam nic. Ty się rejestrujesz do lekarza, czekasz pół roku, trzy miesiące, cztery, żeby dostać się do lekarza. Oni od razu. To jest wina rządu. Rząd powinien zrobić tak. Dla nich tyle, dla nas tyle. A nie, że dla nich tyle, a nas tyle. Chory rząd. Co jeszcze? Tak jak powiedziałem, pięć rzeczy. Szanuj wszystkich. Nie oceniaj nikogo. Pomagaj wszystkim. Słuchaj, co do ciebie mówią, udając, że wiesz, tak, masz rację. Wyczaisz go. Czy jest uczciwy, czy tylko liże ci pupę.
To tytułowa Joanna to tak naprawdę południowoafrykański Johannesburg, a piosenka powstała na cześć Nelsona Mandeli, który walczył w południowej Afryce z apartheidem.
Szósta rzecz. Jeżeli masz przyjaciela, tego jedynego, to prawdziwy przyjaciel ci powie, nawet jak robisz coś źle, Marcin, zrobiłeś źle, trzeba tak, tak, siak.
Eee, słuchajcie, to właśnie ta piosenka stała się potem hymnem całego ruchu Nowego, także takie rzeczy grają tu w Radiu Złote Przeboje.
A jeżeli masz przyjaciela, mówi, stary, dobrze zrobiłeś, tak trzymaj. Pupcia nie jest przyjaciel. Szósta rzecz, co do rządu, Ukraińcy i tak dalej. To mnie wkurza.
Piosenka, która przeczy wszelkim zasadom fizyki i matematyki już za chwilę.
Następna rzecz. Uważam, że umowę zlecenia o dzieło powinni zlikwidować całkowicie, bo to jest chore. Jeżeli taki facet to ma sześćdziesiąt siedemdziesiąt lat, przykładowo, całe życie przepracował, on idzie do pracy na umowę zlecenia, bo on se dorabia. Emeryturę ma, ale se dorabia. Kurczę, a młodzi przez to nie mają pracy. Przepracowałeś całe życie? Siedź na tej emeryturze. Jeżeli ci nie stać, idź do opieki. Następny temat, to mnie wkurza, że opieka alkoholikom daje pieniądze, bo on nie może pracować, on musi chlać. On pokazuje jakieś tam papiery, bo on chleje, on nie może pracować, bo musi chlać. I opieka im daje tysiąc pięćset złotych, a tobie nie pomaga. Więc następny temat, zlikwidować umowę zlecenia o dzieło. Żeby młodzi mogli pracować, a nie, że facet ma emeryturę, na emeryturze idzie sobie dorabiać, a młody nie ma pracy. Ponadto na umowę zlecenia jest jedno, jeden przepis yy, taki prawny. Jeśli jesteś na umowę zlecenie, pracodawca ma prawo ci nie zapłacić pieniędzy. Co sobie wymyśli, czymś go wkurzyłeś, nie zapłacę mu. Tak jest w prawie, możecie to sprawdzić.
Ulgę nawet w silnym bólu,
Nie liczy się do urlopu, do niczego. Tylko ubezpieczenie masz.
przyspieszenie gojenia
Zlikwidować umowę zlecenia o dzieło. Zrobić tylko umowę o pracę.
Tribenozyt, lidokaina.
Czwarta rzecz. Wszędzie są agencje pracy. Chcesz dostać pracę, czy to młody, czy stary? Nie możesz, bo przez agencję pracy.
W przypadku wątpliwości
Kiedyś agencja pracy była jedna. Teraz? Gdziekolwiek nie pójdziesz, agencję pracy. Następny chory system. Wiecie co? Kocham Polskę, bo Polska to mój dom i Polskę mam tu, w sercu, tak jak Jezusa. Jak dojdzie do najgorszego, będę o nią walczył, jeśli trzeba, umrę za nią. Ale tak powiedzmy sobie szczerze, Polski już nie ma, Polska jest na mapie. Tu jest wszystko posprzedawane. I będzie jeszcze gorzej.
artbilet kropka p l. Musical
Jeżeli macie jakieś pytania, odpowiadam filmem. Marcin Dzikus. Rozmawiam o wszystkim. Na moim programie nie ma spraw tabu. Masz pytania, odpowiadam filmem. Pokój wszystkim. Pozdrawiam wszystkim. I pamiętaj, im więcej dajesz drugiemu, tyle ci w życiu zwraca.
Przywiązujesz do rozmiaru.
A co do wiary, zacznijcie wierzyć, bo ten świat zapomniał o Bogu. Teraz tylko kasa, samochody, wille, samochody. Zacznijcie wierzyć w Boga. Bo jeżeli się o coś modlisz, to Bóg ci da. Nie kasę czy coś. Da ci siłę do tego, żebyś to zrobił. Pokój wszystkim. Marcin Dzikus, rozmawiam o wszystkim. Masz pytania, odpowiadam filmem. Na moim programie nie ma spraw tabu. Pozdrawiam was serdecznie wszystkich. Czołem!
A jak?